Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Ja pozwolę sobie może wystudzić troszkę emocje, bo oczywiście ta dyskusja tych emocji spowodowała wiele. Zacznę od tego, że rzeczywiście ten raport, jak tu słusznie zauważył radny Ilarz, nie jest laurką, jest raportem prawdziwym. Są tam, mówiąc, używając słów klasyka, są tam plusy dodatnie i plusy ujemne pokazane, które w mieście występują. I pewnie gdyby ogólnie to podsumować, można by powiedzieć, że w Malborku nie jest tak dobrze, jak mówią niektórzy radni i nie jest tak źle, jak mówią inni radni. Więc pewnie ta ogólna ocena byłaby gdzieś pośrodku. Oczywiście patrząc na wszystkie samorządy, te problemy nie dotyczą tylko Malborka, dotyczą wielu samorządów i jedne samorządy radzą sobie lepiej, inne gorzej. Natomiast nie uważam, żeby Malbork radził sobie w tych trudnych tematach źle. Mówimy tutaj o takim pierwszym, pierwszym elementem, o którym się mówi oczywiście w tych sytuacjach, są finanse miasta i są wydatki miasta. One rzeczywiście rosną. Ale jak popatrzymy do raportu i porównamy, w jakich kategoriach rosną, to niektóre będą nas smucić, że rośnie na przykład wydatki w oświacie i nie wiemy, jak je zatrzymać, że rosną wydatki w e, e, dziale spraw społecznych, ale również, i to powinno nas cieszyć, rosną wydatki inwestycyjne, bo nie zgodzę się z, może mam inny raport, co do drastycznego obniżenia wydatków inwestycyjnych. Chciałbym, żebyśmy może wszyscy otworzyli sobie na stronie dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć i porównali, jakie wydatki inwestycyjne były w roku dwa tysiące piętnastym, szesnastym, siedemnastym, a co się stało w latach osiemnaście i dziewiętnaście pod względem wydatków inwestycyjnych. Nie było takich wydatków inwestycyjnych jak w latach dwa tysiące osiemnaście i dwa tysiące dziewiętnaście. dwa tysiące osiemnaście trzydzieści osiem milionów, dwa tysiące dziewiętnaście trzydzieści dwa miliony. A na przykład w roku no choćby piętnastym było to dziesięć milionów. I te zwięk-, z czego to wynika? No wynika przede wszystkim z tego, że my dostosowujemy się do programowania unijnego, bo stamtąd czerpiemy głównie środki. Więc wtedy, kiedy rozpoczyna się e, przedział e, okres programowania unijnego. Wtedy pieniędzy dostępnych jest niewiele na rynku jeszcze. Dopiero rozpoczynają się projekty, te projekty musimy złożyć, musimy je wygrać, musimy dostać dofinansowanie i musimy wykonać te inwestycje. Dlatego z tej perspektywy obecnej to właśnie od roku dwa tysiące osiemnastego, dziewiętnastego, również dwudziestego są głównymi latami wydatkowania środków. A co za tym idzie, poszukiwania pieniędzy. Często dzieje się to również poprzez kredyty. I jak popatrzymy na też stosunek, kiedy tych, te kredyty były wyższe od spłacanych poprzednio, a kiedy są niższe, to zauważcie, że choćby y, możemy sobie znowu popatrzeć, że dochody i wydatki porównać y, y, na stronie też właśnie dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć i wtedy będziemy widzieć, y, chociaż tu lepszy wykres jest chyba na stronie dwudziestej, gdzie jak popatrzymy na ten wykres, to lata dwa tysiące piętnaście, szesnaście, siedemnaście były wyższe dochody niż wydatki. A dopiero rok osiemnasty, dziewiętnasty spowodował, że to się nam rozeszło i było potrzebne większe dofinansowanie również kredytowe. I to też nie jest prawda, że w tej chwili mamy jakieś największe zadłużenie w, w historii Malborka. Bo to zadłużenie trzeba porównywać z obecnym budżetem. I też możemy sobie sprawdzić na przykład na, już też podpowiem, na stronie trzydzieści dwa na przykład jest bardzo, mamy akurat zaciągane kredyty i ich spłata i mamy tam wskaźnik zadłużenia. Rzeczywiście on w tej chwili, ten wskaźnik dla miasta Malborka w roku dwa tysiące dziewiętnastym wyniósł cztery przecinek siedemdziesiąt jeden. Był wyższy niż w roku osiemnastym, siedemnastym, ale w roku piętnastym to było pięć przecinek trzydzieści trzy, a w roku dwa tysiące czternastym to było pięć przecinek zero dziewięć. Więc był wyższy niż jest obecnie. I pewnie za chwilę znowu będziemy wchodzili w okres, gdzie inwestycji będzie mniej. Pewnie wszyscy będą mówić i krytykować, że znowu spadają inwestycje. Tak, będą spadać inwestycje, bo będzie spadało dofinansowanie unijne, bo wchodzi nowa perspektywa. Ta nowa perspektywa zostanie przygotowana, rozpocznie się składanie projektów, te projekty trzeba wygrać, później trzeba zrobić przetargi i wtedy je realizować. I znowu będzie okres, gdzie będziemy mogli obniżyć te zadłużenie, tak jak przypominam, w roku dwa tysiące piętnastym, szesnastym zadłużenie Malborka spadało, bo braliśmy niże, niższe kredyty niż spłaty poprzednie.
Oczywiście e, tych problemów, które nas czekają, jest wiele i dlatego e, zapraszam wszystkich do współpracy. Tym naszym największym pewnie problemem są e, wydatki bieżące, które nas tutaj najbardziej, najbardziej e, wprowadzają w zakłopotanie i, i powodują trudności, bo rzeczywiście one rosną bardzo intensywnie i też trudno natychmiast dokonać takich reform, które spowodują, że te wydatki spadną, bo choćby w tej oświacie możemy mówić, że możemy oszczędzać, no ale jeżeli osiemdziesiąt procent wydatków w oświacie to płace nauczycieli, no to tu się niestety zaoszczędzić nie za bardzo da, no bo ktoś lekcje z uczniami przeprowadzić musi. Oczywiście my e, robimy wszystko, żeby rzeczywiście, tak jak tutaj wspominał pan e, e, przewodniczący Markowski, żeby dostosować te klasy do maksymalnego poziomu, żeby ten uczeń w tej klasie był, mówiąc nieładnie, najtańszy, czyli żeby klasa była, miała maksymalne obłożenie, ale to też nie jest zawsze możliwe i zawsze nam się to udaje. Ale w tych ostatnich latach dzięki systemowi, który mamy, wiemy dokładnie, do której szkoły jakie wnioski są składane, od jakich rodziców i w tej chwili udaje nam się już te kwestie troszkę zmniejszać. Ale z kolei jeżeli zmniejszamy, zmniejszamy też zatrudnienie w oświacie, no to z kolei pojawia się bardzo duża ilość w tej chwili urlopów dla poratowania zdrowia. Te urlopy się pojawiają, one są, muszą zostać przydzielone, jeżeli nauczyciel ma odpowiednie e, dokumenty. No i w to miejsce musi być inny nauczyciel zatrudniony, który będzie wykonywał, więc część tych oszczędności, które udało nam się w tym roku zrobić, niestety przez te rzeczy zostaną częściowo zjedzone. Co do, bo też z tym wymieraniem miasta i tutaj zawsze zachęcam do sprawdzania dwóch wersji. Wersja zameldowany w Malborku i wersja mieszkający w Malborku. I tak jak mówimy, że rzeczywiście macie tutaj podane dane dotyczące zameldowanych osób, ale na przykład z ulubionej przez pana przewodniczącego wspólnoty są dane dotyczące zamieszkujących dane miasto. I możemy sobie tu popatrzeć na przykład na dane, mamy tam na razie do, jeśli się nie mylę, roku chyba dwa tysiące osiemnastego, ale według danych ze Związku Miast Polskich to w dwa tysiące osiemnastym w Malborku mieszka trzydzieści, zamieszkuje trzydzieści osiem tysięcy pięćset siedemdziesiąt osób. Według zameldowań jest to trzydzieści sześć tysięcy z jakimś hakiem. Więc też pamiętajmy, że to, co też mówił radny Choderny, gdyby rzeczywiście Malbork wymierał, to naprawdę tylu inwestycji mieszkaniowych by w tym mieście nie było. No bo kto tam ma mieszkać? Nie wiem, jeżeli wszyscy z Malborka, tak jak słyszę, wyjadą. Więc e, e, myślę, że musimy szukać tutaj złotego środka, żeby ten samorząd prowadzić jak najlepiej. E, nie będzie różowo i nie jest różowo, bo gdyby było różowo, to ani burmistrz nie byłby potrzebny, ani rada by nie była potrzebna. Bo jeżeli jest miasto, w którym wszystko jest dobrze, to po co są takie organy? Pewnie by ich nie musiało być. I zarówno w tej kadencji, w następnej i wielu innych kolejnych kadencjach zapewniam, że i radni będą mieli co robić, i mieszkańcy będą mieli wiele uwag do pracy rady i burmistrza, i burmistrz każdy następny też będzie miał co robić. Więc zachęcam wszystkich do tego, aby wspólnie e, myśleć o tych problemach, które mamy, natomiast nie jesteśmy też w takiej sytuacji, żeby mówić o jakimś upadku i o jakichś e, bardzo takich już trudnych sytuacjach. Oczywiście pewnie COVID, który mamy w tym roku, spowoduje jeszcze zwiększenie tych problemów, no ale od czego jesteśmy, od czego są burmistrzowie, od czego są radni? Są od tego, żeby z tymi problemami się mierzyć i, i te problemy rozwiązywać. Więc mam nadzieję, że wspólnie damy radę. Dziękuję bardzo.